Miał pan tak czasami, że bał się tego, co, co odkrył? Że przestraszył się tego na przykład, że, że może to jest za duże, albo że jeden, że świat nie jest gotowy, no to już zrozumiałem z książki.
No, no z Sai Babą, Sai Babą mnie to roz, rozjechało. To znaczy, ja po prostu jestem gotowy opowiedzieć ludziom o przypadkach, kiedy na przykład Sai Baba stworzył proszek, wypełnił małe naczynko proszkiem, tak?
Mhm. Mhm.
Co mam świadków, historia jest na moim kanale, możecie sobie państwo otworzyć. Natomiast ja już nie jestem w stanie takich historii z Sai Babą przedstawić, które nie jestem w stanie po prostu, bo to by... <laughs> ja mam takie wrażenie, to już byłoby przekroczeniem pewnej, pewnej bariery, której może i nie powinienem przekraczać. Jeszcze może nie powinienem jej przekraczać, aczkolwiek myślę, że ludzie przynajmniej sobie muszą delikatnie się oswajać, że od czasu na, do czasu na ziemi przychodzą jakieś ogromne potęgi w ludzkich ciałach, które są w stanie na przykład wiedzieć, że ja z panem rozmawiam.
Mhm. Mhm.
I, i tak poukładały nam życie, że miałem być tutaj dzisiaj u żurnalisty i mówić takie rzeczy. Wydaje się to irracjonalne, a tam bzdura, tak mu się ułożyło życie akurat. Nie. Tak miało być i dlatego tutaj dzisiaj jestem.